Witam serdecznie, piątek, piątunio. Wieje okropnie, a co za tym idzie? Piździ strasznie. Co prawda kilka dni temu był pierwszy dzień jesieni i daje to mocno we znaki. Jest piątek, więc zamówień powinno być bardzo dużo, ale z drugiej strony jest koniec miesiąca, zaraz mamy październik. O! Dziękuję! Mamy październik, a to jak wiecie, koniec miesiąca to zawsze brak zamówień. Powiedziałem wam, że mamy tego Am Am Kebaba znowu, ten od Kizo, nie, tam gdzie jest pita Kizo. To było chyba tak, to było tutaj był wjazd. Motor jest dogrzany, fajnie. Cześć, trzy cztery sześć. A tu nie ma żadnej torebki na niego, ani folii? A, dobra. Zobaczcie, jaką blachę teraz mam założoną. Odebrałem parę dni temu. Przy okazji lustereczka założyłem, bo ktoś napisał mi komentarz, że te lusterka nie pasują, są za duże. Wziąłem sobie to do serca, lusterka zmienione. Wy to widzicie w poniedziałek. W środę mam serwis na tysiąc, więc od następny odcinek będziemy lecieć już na pełnej epie. No i to mi się podoba. Jeszcze trzysta dwadzieścia kilometrów przez weekend mam w ogóle challenge, trzy dni, żeby zrobić trzysta kilometrów, więc raczej lekko. Na Glovo trochę sobie pojeżdżę, to raczej z tym nie powinno być takich większych problemów. Proszę, proszę. No hamulce tutaj są do***ane. Jedzie mordeczka M T sto dwadzieścia pięć. Nie, to jest ten chamska podróbka znowu. Ktoś to napisał w komentarzu, że to jest Romet, a wygląda w przo- z przodu jak M T sto dwadzieścia pięć. Jak ta baba może iść pod prąd? Ludzie nawet nie znają naj, najprostszych rzeczy. Idzie się prawą stroną, a wraca się lewą. Nie, też idzie się <laughs> prawą. Znaczy no, wiecie o co chodzi. Jest chyba czternaście albo piętnaście stopni. Ja wam pokażę. Ja mam normalnie koszulkę termiczną. W samej kurtce nie dałbym rady jeździć. Miałem z tyłu głowy, żeby ubrać bluzę. Ten odcinek bym skończył pewnie po jednym zamówieniu. Kurde, ale w tych lusterkach to się to zajebiście prezentuje, jeszcze z tą tablicą krótką. A, bo wy też nawet nie wiecie, że ja mam krótki uchwyt. Jestem właśnie w trakcie montażu tego filmu ze wszystkich modyfikacji, także musicie się jeszcze trochę wstrzymać. Torba mi się w ogóle zepsuła, tu zamek. Brzydko teraz to wygląda. Jeszcze przeszkadza. Wszystko. Dzięki, do widzenia. Raczej Ubera nie wyproszę o nową torbę, bo tak brzydko mówiłem o tej aplikacji. Na temat plecaków zawsze się dobrze wypowiadałem. Uber ma najlepsze torby termiczne ze wszystkich platform. Dostaliśmy od bomby zamówień dziewięć dwadzieścia pięć. Już tłumaczę, dlaczego jest taka kwota, bo na, na rynek jedziemy, a tutaj tylko do plazy rzut beretem. Patrzcie, co mi się dzieje z kanapą. Jak ktoś z was coś takiego też ma, to dajcie cynka, bo nie wiem, czy to zgłaszać na gwarancję, czy nie. Po ostatnim filmie z tej dziewiątki pojawiło się kilka albo kilkanaście pytań, kiedy wydech zakładam. Otóż, moi drodzy, wydech jest już kupiony. Dosłownie za kilka dni u mnie powinien być. Czas oczekiwania chyba trzy tygodnie.
To jakoś tak. A i teraz mi się przypomniała jedna rzecz, którą miałem już powiedzieć przy odbiorze tego motocykla, że będę miał podgrzewane manetki. Wiem, teraz do, do wszystkich to nie, nie, nie dotrze.
Podgrzewane manetki to elementy kierownicy motocykla, które posiadają wbudowane elementy grzewcze, ogrzewające dłonie kierowcy podczas jazdy w chłodne lub deszczowe dni.
Bo podczas konfiguracji sobie dołożyłem, bo piździ mi teraz w łapy, serio. W, te, w tych rękawiczkach takich flajach szmacianych, to to piździ strasznie. Ej, czekaj, ja mam pierogi. Co ja tu robię? Od dupy strony pojechałem. Jednak chyba nie ma biedy pod koniec miesiąca. Tutaj tyle samochodów wyjeżdża. Piątek to jest taki dzień zakupowy, szczerze, nie? Wjeżdżamy na rynek. Możemy wjechać na rynek. Jak zostawicie pięć tysięcy lajków, to do odcinek gotowalny. Tyle dobrze, że jeszcze jest oryginalny wydech, bo na tym przelotowym to, to będzie masakra gdziekolwiek wjeżdżać. No, dla ludzi to jest niecodzienność. Motocykl na rynku. Cześć, to jest z Glovo? dziewięć cztery cztery. Zawsze jak wchodzisz w takie miejsca, gdzie wiesz, dużo ludzi je, czy coś, to się każdy na ciebie gapi, jesteś w centrum uwagi. Nie ukrywam, że takie sytuacje mnie trochę krępują, nie? Jak wiesz, wchodzisz, jesteś w centrum uwagi. Jakby ludzie tego nie ogarniają, że ja mam plecak, że jestem w pracy i tak dalej, oni tylko widzą jedno, kask i kamerę i już przekonałem się o tym milion razy. Aż mnie zamurowało, ale chyba bez bicia się przyznam, że to była moja wina, bo akurat chciałem dołożyć do pieca, nie? Musimy wykonać, jak to, jak to się mówi, klakson zaufania. No nie gadaj, że go nie ma gościa. No to mamy problem. Nie wiem, czy ja się tutaj zmieszczę, czy nie zmieszczę przy tym szlabanie. Spróbuję to zrobić w chytry sposób, ale może być to problematyczne, bo to jest duży chodnik. Ale nie wiem, czy nie przyłożę wydechem, oby nie. Ale jaja, normalnie muszę do gościa zadzwonić. Dzień dobry, dostawca z tej strony, potrzebuję wjechać na parking.
To tam może pan bilecik pobrać i potem pana wypuszczam.
Na motocykla nie, motocykla nie łapię, jestem motocyklem.
A, dobra, no to, to sekunda.
Dobra, ryzykujemy. Przez chodnik wjedziemy normalnie tej, a to jest wysoko dosyć, mam nadzieję, że nie przyłożę niczym. Ja nie mam tego motocykla jeszcze wyczutego, bo na K T M-ie czy M T, czy W R C to bym się nawet nie, nie przejmował, bym walił równo po tym chodniku, nie? Ale dobrze, przynajmniej gościu przyjdzie już na dół. Będziemy wyjeżdżać, no to jakoś wiesz, jakoś nam musi otworzyć. Prawie znowu awaryjne włączone, czekaj, jak to się włączało? Tu i tak. Pamiętam, jak mi ktoś napisał komentarz, że załączenie awaryjnych nie zwalnia mnie z przestrzegania przepisów. Ale wiecie, tu chodzi po prostu o to, żeby zasygnalizować, że ja zaraz wracam, a nie to, że sobie poszedłem na, na kawę, nie? Dobry. Wszystko. Również, do widzenia. Ale zrobiłem fuck upa, patrzcie. Jest siedemnasta, a ja mam godzinę od osiemnastej do dziewiętnastej. Poczekam te piętnaście minut, się zamelduję na nową sesję. Może mi akurat coś wpadnie. Damy mu trochę. To on już wrócił, czy nie wrócił?
Tutaj przy maku na stacji sobie zaparkuję. Słyszymy się za piętnaście minut. Mogę się już zameldować? O, rozpocznij sesję. Koniec tego odpoczynku. Trochę się spóźniłem, bo jest za piętnaście. Ciekawe, czy mi od razu coś wpadnie, czy, czy nie. O, o! Elite Kebab. Kurde, dzisiaj jakieś fajne, dłuższe trasy wpadają. To mi się podoba. Strasznie mi ciągnie po kostkach. Kurde, już chyba dłuższe skarpetki będę musiał ubierać. Tu gościu w wszystkich spodenkach, a mi tu jest zimno. Co, co, to, co to jest grane? Wow! W Rybniku naprawdę czasem potrafią fajne auta przejeżdżać. Tylko mnie nie dupni tym autobusem. A, dopiero za dwie minuty będzie to gotowe. Cześć, Glovo, za ile? Minuta? Dzięki. No traf mi w tą dziurę. Ty, no nie umiem wsadzić kluczyka. Ej, dowaliło mi do tego zamówienia jeszcze pizzę. Ale ja dziękuję bardzo. Średnią pizzę, pi pięć sosów, jakieś zapiekanie. Przekaz do ponownego wysyłania. I chyba cycę swędzą, że ja będę jechał za osiem złotych całym plecakiem, będę go rozkładał i, i się użarał z pizzą, nie? Kurde, ale wyrwało na tą gumę. Ja się nie mogę doczekać już tego dotarcia motocykla, bo to będzie, kurde, coś wspaniałego. Dobrze jest, tak trzeba jeździć. Znaczy, no tak nie jeździmy, ale jak sytuacja zmusza, no to trzeba.
La polizia, no.
Przy policji jeszcze mogę się czuć bezpiecznie, bo mam seryjny motocykl, nie? Ja bym w ogóle chciał zobaczyć, jak policjant mierzyłby w tym motocyklu wydech, nie? Bo wiecie, normalnie rura z tyłu wystaje, przykłada, a tutaj rura leci w dół. I ciekawe, jak on by to przyłożył. No nie, nie miałby jak tego nawet sprawdzić. Dzisiaj o dziwo żadnej gotówki nie ma. Dobry.
Nie jest panu zimno teraz na tym motorze?
No trochę.
Chyba na auto.
Nie, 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 ja korzystam, póki jeszcze jest sucho.
Okej.
Alania kebab w osiem złotych. W Rybniku pokazuje trzynaście stopni. Wiecie, co jest zabawne? Że trzynaście stopni, gdyby było w styczniu, to wszyscy motocykliści wyjeżdżają na, na przejażdżkę, bo powiedzą, kurde, jest tak gorąco. Tymczasem motocykliści we wrześniu, o jacie, nie jadę, za zimno jest. Teraz też jest taki okres, że trzeba się pilnować z tym dodawaniem gazu, nie? Jak zaczniemy trakcję gubić czy coś, no to wtedy już nie będzie takiego odkręcania. Zamówienie opóźnione dwanaście minut. Co się dzieje? Cześć, macie Glovo gotowe?
No, zaraz będzie.
No mi pokazuje opóźnienie dwanaście minut. Nie wiem, czy, czy to...
E, nie.
Czy to jest od was, czy ode mnie? Czy to w ogóle tylko po prostu...
cztery, dwa, trzy, nie?
No.
No, pokazuje zero, że już właśnie dojechałeś. cztery, dwa, trzy gotowe.
Dzięki. Patrzcie, zaczyna padać, a na prognozie nic nie ma deszczu. Nie ogarniam tej pogody, naprawdę.
Ja się nie dziwię, dlaczego to jest za osiem złotych, jak dostawa, widzicie. A ty gdzie będziesz skręcał? Będziesz tu skręcał? O. Typowy kurier. No już jesteśmy, nie? No to wiecie. Fajnie, jak klienci podają kody do domofonów, nie? Bo to strasznie przyspiesza nam pracę. Tu co to, co to ta winda tak stoi tutaj? Kurde, ona będzie sprawna czy niesprawna? Takie windy dla mnie są straszne, nie? Czy ona się wietrzy? Czy ona... Dobra, jedzie. Dobry. Wszystko, dziękuję, do widzenia. No w końcu Biedronka, ile ja czekałem, żeby dostać... Zostać zakupy. Patrzcie, jak to się prezentuje. Kurde, jaki bydlak. Dosłownie chciałem powiedzieć po tej dostawie, że dawno nie miałem Biedronki ani żadnego, żadnych zakupów typu Auchan, Carrefour. Jak widać, trochę wypaplałem. Ciekawe, jak tam sytuacja w Biedronce, bo ja i na motorze, i samochodem naprawdę nie pamiętam, kiedy byłem w Biedronce. A, zapomniałem, przecież to będzie powtarzająca się sytuacja, kiedy <laughs> dzwonisz na dzwonek i nikt ci nie otwiera. Ale dobra, podobno na trzy razy trzeba. Raz, dwa, trzy. Jak ktoś tu przyjdzie, to będzie hit. Szansa jest bardzo niska, więc sobie trochę tu poczekamy. <laughs> Ten policjant to się tak popatrzył do tyłu, nie? Co tu gościu na motorze robi? <laughs> Nie będę się śmiał, bo jeszcze przyjadą i mandat dadzą. Taka jest robota właśnie z Biedronką. No, zamówienie gotowe jest do odbioru. Muszę wybłagać kogoś, że mi to zamówienie wydał. Przepraszam, ja mam zakupy tutaj do...
W trakcie realizacji, a jaki numer? Zawsze dzwonimy z boku, proszę.
Proszę panią, dzwoniłem piętnaście razy. siedem pięć cztery. Mogę tam iść do tyłu?
Niech pan już wejdzie, trzeba się uzbroić.
Ale to wie pani co, ja nie wiem, czy ten dzwonek działa, czy nie działa, bo nie słyszałem od dworu. Dobrze. Bo pani słyszała, żeby coś dzwoniło, czy nie?
Jak jest taki głośny ruch, no powiem szczerze, nie.
A, no to rozumiem.
Ale czasami dziewczyny mi mówią, żeby ten...
Rozumiem. Bo jak tutaj człowiek stoi, to tak naprawdę nie wie, czy to dzwoni, czy nie dzwoni, dlatego wolę iść do środka się upewnić, no nie? A tym bardziej, że zamówienie było już gotowe. No, zdjęcie paragonu nie zrobiłem. Ja pierdzielę. Gdzie jest zdjęcie paragonu? Znaczy, gdzie jest paragon? Ty. W lodówce chyba, tak? Jest tu paragon? O, jest. Kurde, jakie czytelne, ostre zdjęcie. Jak na starego Samsunga to dobrze robi. O, kurde. Na supermoto to normalnie tutaj po tym chodniku wjeżdżam, ale już nie mam supermoto, więc no, muszę jeździć normalnie. Temat tych Biedronek jest bardzo kontrowersyjny, bo niby pracownik stał przy kasach samoobsługowych, więc powinien słyszeć i albo nie chciał otworzyć, albo faktycznie nie było słychać. Dlatego możemy sobie sami dopowiadać, jaka jest prawda. Jak masz torbę wypchaną zakupami, to aż się gorzej tym motorkiem skręca, bo tak, wiesz, trzeba więcej siły dołożyć. Jak dotrwałeś do tego miejsca, to napisz w komentarzu Biedronka. Mam nadzieję, że tu nie będę nikomu przeszkadzał.
Dzięki. Dobry. Tu chyba domofon jest wyłączony, bo... No, wszystko mamy. Również, do widzenia. O, k***a mać, ale z***łem. O, patrzcie, mój telefon. O. On już się prosi o wymianę, ale jakoś tak cisnę z nim jeszcze. O dziwo mak na mnie wpada. Całe szczęście nie lubię do tego maka jeździć. Wolę po jakichś kebabach jeździć i tak dalej. Ludzie często te domofony wyłączają, a później szok, że domofon nie działa. Zamówienie gotowe do odbioru. Dzisiaj jest jakieś wyzwanie. Jeszcze jedną dostawę zrobię i dziewięć złotych wpadnie mi dodatkowo. Cześć, Glovo. Bremy go. To ma chyba klapkę walniętą z paliwa w tym, w puncie. Policja w pobliżu, ale gdzie? Kontrola czy co? Teraz w sumie robią te akcje, nie? Mistrzu zwolnij, coś takiego? Ale pięknie piekarnią zapachniało. Kurde, ja uwielbiam koło piekarni jeździć. Jeszcze jak pączkami pachnie, to ja jestem aż taki zadowolony strasznie. No, paliwko idzie w górę. Zimno się robi, paliwko idzie w górę, niedobrze. Średnie spalanie, proszę państwa, sześć i jeden, no ale no dobrze, no jeździmy dynamicznie. Go żeby na koło wyrwać, to tak trzeba od razu mu w palnik dać, nie? Widzicie? Uj, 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 uj. Dobra, tu zaparkuję. Tuż to szok, zamówienie na parter. Widzicie, co z tą torbą się dzieje? Wszystko zjeżdża w jednym kierunku. Wow. <laughs> To był przedwczesny zawał. Dobra, dobrze, że co trafiłem? Wszystko. Dziękuję się, do widzenia. Żubrówka biała, biały bocian, krupnik dwa razy. No to mamy grube. Grubą imprezę. A znowu mi przyjdzie weryfikować klienta, czy jest pełnoletni. Zobaczymy. Pojedziemy sobie ekspresówką do tej Biedronki. Ty, czy ja teraz nie pomyliłem zjazdów? No oczywiście, ja w złą stronę pojechałem. Można tu gdzieś pod Biedronką stanąć. Na chama tutaj. O, <laughs> na przystanku. Zaczyna padać i to naprawdę zaczyna padać. Będzie to nasza już ostatnia dostawa. O, o, jest pani, jest gotowe. <laughs> Ale impreza będzie. <laughs> Jak to stuka, co? Dobra, i na pierwszego wylatujemy. Gdyby takie się alko wylało w torbie, to jest torba szrot, nie? Chyba że na sito i odsączać. <laughs> Bierzesz torbę i tak wykręcasz. A tu co postawili? Tu jeden, drugi policja, normalnie tu cały komisariat leży. <laughs> I tu trzeci, no bez kitu. Ja też mądry, zamiast tu skręcić, to robię kółka. No ale wiadomo, tak się na motorze jeździ. Proszę pana, czy to jest rower?
Proszę pana, to jest chodnik.
Dobra, muszę wiek sprawdzić.
No to tata chodź.
Dobra, pasuje. Okej, dobra, bo nie chcę mieć potem problemów. Również, do widzenia. I kończymy ostatnie zamówienie na dzisiaj. Ja jestem ciekawy, jak to działa prawnie. Jeżeli osoba odbierająca jest niepełnoletnia, a ktoś jest pełnoletni w domu, czy mogę wydać to, czy nie mogę? W dwie godziny zarobiliśmy siedemdziesiąt sześć złotych, plus jeszcze dziewięć złotych nam wpadnie z wyzwania. Dlaczego tak nie może być codziennie?